Ja teraz jestem w The Clinic. Kocham to miejsce. To jest po prostu, to jest najpiękniejsza klinika, jaką w życiu widziałam, ale nie tylko wystrój się liczy. Pamiętajcie, doktor Kasia. Doktor Kasia zajmuje się moją twarzą i odgruzowywaniem mnie po ciąży. Ja uważam, że mi przybyło troszeczkę lat przez połóg <laughs> i właśnie z tym działamy. Wróciłam do domu i czekała paczka dla Leosia. Nareszcie przyszło jego nowe krzesełko. Słuchajcie, tamto służyło nam naprawdę świetnie, ale Leoś już jest za duży i gdy jest rozszerzanie diety i jest rzucanie jedzeniem, musi być krzesełko, które nie jest materiałowe i łatwe do czyszczenia. I przyszło takie od Cybexa i słuchajcie, jest cudowne. Ta wkładka ją się wyjmuje. To jest w ogóle krzesełko 4 w jednym. <laughs> Szkoda, że tak późno skumałam, że Lemo jest świetne, bo jeszcze był taki bujaczek. No i można było to tutaj, ale to tylko do 6. miesiąca życia. Więc teraz jesteśmy na fazie numer 2. Później będzie faza numer 3. No i później służy jako po prostu krzesło, więc jest 4 w jednym. Turbo łatwe w montażu. Nie wiem, z 10 minut to zajęło. Jest taka książeczka i bardzo prosta. Proszę bardzo, widzicie, jak ona już wychodzi. Babcia, co chcecie do Łodzi? Bazylię, miętę czy trawę cytrynową?
Miętę.
Miętę. Dobra. <laughs>